Cześć, witajcie w nowym odcinku z koszulką na kanale Szafa Fana. A tym razem pora na reprezentację, której jeszcze tu nie było. Oto Indie. A zanim dziesięć ciekawostek, tylko prośba o subiki z dzwonkami i łapki w górę. Reprezentacja Indii w piłce nożnej została założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Pierwszy oficjalny mecz Indie rozegrały w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przeciwko reprezentacji Francji w letnich Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Najwyższe zwycięstwo Indii to wynik siedem do zera nad Sri Lanką w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Sunil Chhetri to kapitan, najskuteczniejszy strzelec w historii reprezentacji Indii, dziewięćdziesiąt trzy i zawodnik z największą liczbą występów w tej reprezentacji, sto czterdzieści pięć. Indie nigdy nie zagrały na Mistrzostw Świata FIFA. Choć zakwalifikowali się na Mundial tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, bo wycofali się ich wszyscy rywale grupowi z eliminacji, to z udziału w turnieju zrezygnowali. Złota era piłkarskich Indii to lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte, gdy dwukrotnie wygrali Puchar Azji i zajęli czwarte miejsce na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Indie nie mają swojego stadionu narodowego. Najczęściej występują na takich stadionach jak Salt Lake Stadium w Kalkucie czy Jawaharlal Nehru w Nowym Delhi. Dla rozwoju piłki w Indiach w dwa tysiące czternastym utworzono Indian Super League i sprowadzono kilku naprawdę znanych, starszych zawodników z Europy. Jednak niestety nadal większego efektu to nie przyniosło. Przydomek reprezentacji Indii to niebieskie tygrysy. A teraz już moja koszulka reprezentacji Indii. Domowy trykot z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ogólnie niebieska z herbem Federacji Piłkarskiej i logo producenta technicznego marki six five six. Mega ciekawe są tu rękawy. Pomarańczowy wzorek jak panterka. To model Answe. Od środka nazwa producenta technicznego i rozmiarówka. No i naturalnie nie mogło zabraknąć metki, którą też właśnie wam pokazuję w pełnej okazałości. A z tyłu nazwisko Kirnesh, choć nie znalazłem akurat piłkarza o takim imieniu i nazwisku, więc raczej to fan sobie taką zamówił, a już takie coś dostarczył mi niezawodny sklep Classic Football Shirts. No i z tyłu również fajnie prezentują się te rękawki, bo reszta już nie zwraca naszej uwagi. Uwagę zwracają nowe odcinki, więc prośba o subiki z dzwonkami i łapki w górę dla mnie. Dzięki i na razie.